Cześć, tu Taoczin i witam was w moim filmie na dwa tysiące widzów. Uf, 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 uf. Tak, no, że ten. Yy, no już jest dwa tysiące dwadzieścia dwa aż, nie wiem, ostatnio tak zaczęło przybywać. Może dlatego, że wrzuciłem Minecraft Podróżnicy część pierwszą, która ma zaledwie tysiąc pięćset wyświetleń. Co, nie staracie się coś? Więcej, więcej. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. <clears throat> No i, i jak zwykle, jak już widzicie ten ekran, to znaczy, że kogoś zaraz będę mówił o kimś, a zaraz potem będę mówił o czymś innym. No bo na tym to ma polegać, nie jak zwykle. <laughs> A więc, mianowicie, mm, chciałem zacząć od tego, mm, że co nowe Play Next będzie się u mnie pojawiać co tydzień w biuletynie. Oglądajcie, warto. Tam zawsze znajdą się jacyś ciekawi nowi twórcy gier, którzy wymagają właśnie waszego polecenia, zobaczenia, tym podobne. Do tego, mm, od yy, pewnego czasu u mnie w polecanych pojawił się Sekartis. Tak, właśnie on. No i może o nim parę słów, znaczy słów. No, podoba mi się, jak on robi te swoje Egobu i Arcanum, chociaż to Arcanum to no, mam mało bardzo wyświetleń, bo gra na dłuższą metę, no według mnie jest nudna. No ale chociaż parę odcinków obejrzałem, nawet udało mi się całych, bo tam coś zaciekawiło mnie. Też czasami to on po prostu długo rozmawia z jakimiś tam N P C-kami i to tak się dłuży. A czasami bardzo ciekawie na przykład przeprowadza jakąś walkę, to wtedy warto obejrzeć. Mm, ale oprócz tego oczywiście nagrywa to jego było, które było mówione w ostatniej tygodniówce. Mm, I jego było jest fajne, mi się tam podoba. Chociaż na dłuższą metę też może się komuś znudzić. Znaczy nie można tego po prostu obejrzeć wszystkie dziewiętnaście odcinków naraz. Ja teraz chcę obejrzeć wszystko wo, wo, wo. Tylko tak po trochu, po odcinku, po dwa. Wtedy wydaje się dość fajne. No i zapraszam do, polece- do zasubskrybowania kanału Sekartisa. Hmm, dalej, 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 dalej jest yy, stary gnom, czyli gnomek. Hmm, co do gnomka. I początkowo jak poznałem gnomka, wydawał mi się taki, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, hmm, jakby to nazwać.
Hmm. trzydzieści jeden lat. Nie wiem, czy to prawda. Po głosie mi się wydaje, że nie. Ale no cóż, jeżeli tak sądzi. W każdym razie mm, wydawał mi się taki, no, no, z charakteru mało, jakby tak mało wyłamujący się z tłumu, ale ostatnio zacząłem uznawać, że jest jest ciekawą postacią i też jego zagrajmy są bardzo ciekawe. No i zapraszam do obejrzenia. I nie tylko tego J J, tego co nagrywa z J J-em i tych wszystkich Minecraft, tych jego tam co latają i zabijają zombie i, i kopią w ziemi, nie tylko. Ja też polecam, no na przykład bardzo ciekawy wydał mi się Max Payne część pierwsza. Normalnie załamał, znaczy załamałem się <laughs> jak to, znaczy pozytywnie się załamałem jak to obejrzałem, bo w każdym razie Max Payne kojarzył mi się z młodością, z takim jak byłem mały i takie łojeny Max Payne, gościu lata przez lata wylatuje za ściany i strzela gościowi po klatce piersiowej, ło co się dzieje. Do tego jakieś ten, że straszne to jest, bo żona mu została zamordowana, jeny. A Gnomek to w kompletnie in, inny sposób przedstawia, w bardzo humorystyczny, a nawet lekko do <laughs> przesady można powiedzieć. No ale zapraszam do obejrzenia. Bardzo ciekawe według mnie. Mm, no dobra, Sekartisa i Gnomka. No i teraz już przejdziemy do tej sprawy, która ma być właśnie tą główną jakby. A mianowicie mm, soulfu. Tak, soulfu. To prawdopodobnie będzie moje następne zagrajmy. Gra za bardzo długa nie jest, do tego prawdopodobnie nie ma końca. I oto są właśnie obrazy, żeby wam pokazać, jak to w ogóle wygląda ta gra. W jakiś, jaką ma grafikę. No to, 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 to co tu macie, sobie wpiszcie, <laughs> też możecie wpisać w Google. Wpisałem tylko soulfu i wcisnąłem grafikę, żeby zobaczyć obrazy, nie? Na to nie patrzcie, ani na to, ani na to, bo to nie z tej gry. Chociaż to dość ciekawe. Ale no, może innym razem. Eee, no. <clears throat> No i to, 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 to tyle jeśli chodzi o, znaczy to tyle jeśli chodzi o wygląd tej gry. A mianowicie moje pytanie będzie brzmiało: jaką klasą mam zagrać w tej grze? To jest pytanie pierwsze. I tutaj jest forum, które chyba już nie funkcjonuje za bardzo, bo jak widziałem, tam ktoś napisał jakiś czas temu, nikt mu nie odpisał. No ale jest tu parę ciekawych tematów, które można przeczytać, obejrzeć. No i tu jest właśnie taki jeden post opisujący wszystko, całą grę jakby w skrócie. I tu jest właśnie pod numerem dwa Characters, z którego wybierzecie dla mnie postać. Znaczy do wyboru jest Soldier, Wizard, Healer, Gnome, Elf, hmm. G V Elf, hmm. Mystic, Dwarf, Hobbit, no i to wszystko. I teraz tak, wybieracie postać dla mnie. No, ale nie tak, że sobie wybierzecie, bo Soldier to Soldier, tylko czytacie jego statystyki i patrzycie, co wam najbardziej do mnie by pasowało. Jeżeli chodzi na przykład o Wizarda, on na początku ma lekko przejebane, że tak to ujmę. Bo wszedłem nim do pierwszego pokoju, gdzie były pierwsze potwory, już zginąłem. Bo on ogólnie ma bardzo słabą broń. Jedyne co ma robić, to strzelać z czarów. Gdy ja strzelałem z tych czarów ciskać, to wystrzeliłem jeden czar. Połowa ich dostała, połowa leciała na mnie i zaczęła mnie napieprzać. Do tego sama gra w sobie, taka styl walki może wydawać, znaczy wydawać się nie aż taki trudny, ale w rzeczywistości ciężko jest czasami operować tym wszystkim. Szczególnie jak leci na ciebie milion przeciwników, jedyne co mają w głowie to je walnąć cię z nosa i obrócić się i znowu walnąć cię z nosa. E, nie wiem, jak nie widzieliście tej gry, to właśnie zobaczycie, jak na czym to polega. E, więc wybierzcie dla mnie klasę, w sumie może być każda. I to jest pytanie pierwsze, a pytanie, znaczy pytanie, no jaka klasa ma być, nie? E, I to piszcie w komentarzach na dole. Ale oprócz tego jest jeszcze pytanie drugie, czy ma grać ze mną Maciej? E, gra nie działa, znaczy miej był plan zrobienia multiplayera takiego normalnego przez internet, ale to chyba w końcu nie powstało. Nie wiem, jak ktoś wie, jak to odpalić przez neta, to niech mi wyśle link do strony, gdzie to jest opisane, albo coś w tym stylu. W każdym razie, jakby grał ze mną Maciej, to by po prostu przyszedł do mnie do domu, wziął, podłączył pada i byśmy jechali w dwóch. Chociaż to nawet w dwóch można na jednej klawiaturze. Who cares. W każdym razie napiszcie, czy on ma grać ze mną, czy mam grać sam. A jeżeli ma grać ze mną, to też dopiszcie, jaką klasą on ma grać. Byle nie tą samą, bo to nie ma sensu wtedy. Albo niech, wiecie co? Jeżeli... Patrzcie, robicie tak. Piszecie odpowiedź pierwsza. Maciej ma grać, albo Maciej nie ma grać. I odpowiedź druga. Jeżeli w pierwszej było, że ma grać, to piszecie dwie klasy, to by się podzielimy. A jeżeli nie ma grać, to jedną po prostu, nie? Czajcie, kumacie, spoko. Eee, no. Eee, I to chyba by było na tyle. Macham rękami tutaj, już nie wiem, co się dzieje. W każdym razie yy, dodam jeszcze tak na sam koniec, żeby mi się mikrofon coś skopał, bo mogę nagrywać jedynie jak siedzę na Skype'ie. <laughs> I to jest dla mnie niepojęte, bo wyszedłem ze Skype'a, yy, mój dźwięk się nie nagrywa. Albo nagrywa się tak cicho, że jak krzyknąłem na cały głos, to było słychać tak, że ledwo cokolwiek było słychać. A jak siedzę na Skype'ie, nagrywa się normalnie. Czemu? Też nie wiem. Może, może mi ktoś podpowie.
Mm. No i chyba jeszcze jedna sprawa związana z... Aha, oczywiście, kurczę, mogłem tego nie włączyć. Linki do tych, do tego głównego forum i samego wybierania postaci dodam pod filmem. No i chciałem dodać, że ta tygodniówka, która od <laughs> czwartku się ciągnie, cały czas jeszcze nie jest nagrana, bo, bo tak jakby miałem coś nagrać, to, to mi coś nie działało, to w końcu te, te Minecraft podróżnicy nagraliśmy, to coś tam, to coś tam. I nie wiem, czy by sobie po prostu w tym tygodniu tego nie odpuścić i po prostu tygodniówka stałaby się tygodniówką za dwa tyg- po dwóch tygodniach odstępu, nie? Czyli dwutygodniówka. Yy... No i po prostu zaczekacie z tym do czwartku i w czwartek zobaczycie coś może z Przemkiem nagram ciekawego. Może wielka niespodzianka to będzie. No i to chyba było na tyle. Do zobaczenia w następnych moich zagrajmy itp itd i cześć. Piszcie tam w komentarzach, wiecie co. Już tłumaczyłem. O.